Siemanko, zacznę od zachęcenia Was do subskrypcji kanału i oceny filmu. A dzisiejszy film będzie o turbinie w Masterze. Mały instruktaż, co trzeba odkręcić, żeby ją wydostać stamtąd, z tego samochodu. I sobie ją obejrzymy po demontażu. Jak widzicie, trochę już sobie rozkręciłem. Katalizatorek z wydechem już jest luźny, ale muszę jeszcze wyrzucić ten katalizator stąd. Wtedy miał znakomite dojście do turbosprężarki. Problemem moim w tym wypadku jest to, że nakrętki są już wyrdzewiałe, powypalane i tak naprawdę muszę sobie nabijać klucze mniejsze na śruby, żeby to porozkręcać. Dokładnie chodzi na przykład o tą nakrętkę. Jak widzicie, jest ona zgnita. Mam takie nasadki specjalne, które odkręcają omielone śruby, ale niestety mniejsza niż na klucz dziesiątkę. Tutaj mamy w tym miejscu właśnie tą nakrętkę. Nie ma możliwości jej nabicia, a na dziesiątkę do mielonych śrub niestety jest za duża, więc mam dziewiąteczkę, nasadkę dwunastokątną. O, ładnie się teraz zazębia. Nabiję ją młotkiem i w ten sposób sobie radzę z takimi właśnie nakrętkami. A tak w ogóle, widzicie, dałem sobie już radę, katalizatora nie ma, ale tak w ogóle, jak widzicie też, tak jak mówiłem, powód wyjęcia turbiny jest cieknący z niej olej. Jak ją zdemontuję, to Wam pokażę, co jest przyczyną. Także działamy sobie dalej. Musimy teraz rozkręcić wszystkie przewody odpływowe, zasilające, powietrze i olej. I potem wyciągniemy sobie razem z kolektorem wydechowym, także widzimy się już z turbinką na stole i ją sobie obejrzymy. Prosta robota z wyciągnięciem. Wydechu się pozbywamy tylko i wszystko mamy elegancko jak na dłoni. Turbinkę mamy zdemontowaną. Jest to turbina bezmiennej geometrii. I teraz tak. Dlaczego ona sobie podciekała? A dlatego, że jak spojrzycie sobie tam do środka, coś muszę sobie wziąć, żeby wam pokazać, żeby nie paluchami, żeby nie zasłaniać.
To widzicie tutaj takie bardziej jasne miejsce w tym miejscu, gdzie jest wirnik. A to dlatego, że ten wirnik już tarł po korpusie turbiny. Stało się to dlatego, że ośka dostała luzu na boki. Zresztą nie tylko na boki, bo ma też luz wzdłużny. Powycierało się to łożysko ślizgowe tam w środku już. Złapię jakieś szczypczyki, to Wam pokażę. Złapię sobie szczypcami za nakręteczkę. Słychać, że stuka. Nie wiem, czy widać, jak pracuje przód, tył ośka. No ja teraz na ekranie widzę, że widzę, jak pracuje, więc po prostu turbinka się nam już zużyła. To ja wspomniałem, łożysko ślizgowe już się powycierało, dostało luzu. Teraz dobrze widać właśnie te miejsce tutaj wytarcia. O, tutaj jest powycierana. Jak dobrze przegniemy sobie ją do boku, to nawet słychać, jak trze po obudowie. Taki krótki filmik. Chciałem Wam pokazać właśnie, dlaczego turbina sobie puszcza olej. Nie będę jej rozbierał, gdyż oddam do generacji, nie mam sprzętu. Potem do wyważenia ośki, więc sam takich rzeczy się nie podejmuję. Na dzisiaj to już wszystko. Cześć.